Marcin! Dałem ci pokierować łodzią przez 3 minuty i jesteśmy na Bydgoszczy. Co ty ze sobą zrobiłeś?
Ale o co ci chodzi? Gdzie my jesteśmy?
Czemu jesteś w stroju Teletubisia?
Co? Co? Co to jest? Co się stało?
Nie wiem, Marcin. W tej grzybowej było coś złego.
Co się... O nie! Dlaczego?
Wylądowaliśmy na Bydgoszczy. Jedyne, co nam zostało, to grzybowek krowy zgrzybiałe, spleśniałe.
Dałeś mi zupkę otrutą! Przyznaj się!
Nie, Marcin!
Zmieniłem się w teletubisia przez ciebie!
Marcin, to nie była zupa grzybowa.
To była... Nie mów, nie mów, że ty mi dałeś otrutą jakąś głupią miksturkę.
Bo też nie powiedziałem.
Wiem, że lubisz coś tam kombinować.
Jakby nie fakt, że mieliśmy łódkę z skrzynką i mogliśmy ewakuować chociaż trochę rzeczy z statku, jak łóżko i trochę nasion.
Ale gdzie my jesteśmy? Powiedz, co to jest za miejsce?
Mówiłem ci 5 razy, jesteśmy w Bydgoszczy.
<laughs> O nie! Nie!
Albo jeśli wolisz, ta ulica nazywa się Łódź Bałuty. W każdym razie potrzebujemy zrobić cokolwiek do przeżycia.
Nie!
Musimy
Jak ja wyglądam? Co tu się dzieje? Kim ja jestem? Co się stało z moim głosem? Pomóż! Dlaczego?
Marcin, trzeba cię wyeksterminować.
<laughs> Nie! Nie! To koniec świata!
Marcin! Marcin! Pobudka, przez ciebie wylądowaliśmy na Podlasiu!
O co chodzi?
Wylądowaliśmy na Podlasiu.
Miałem dziwny sen, że byłem jakimś fioletowym ludkiem z Teletubisiów. Nie pamiętam, jak on się nazywa.
Marcin, Marcin, słuchaj, jesteś na Podlasiu, bo dałem ci pokierować, a ty najpewniej nie byłeś w pełni formy i w ogóle czemu jesteś przebrany?
Co?
No.
Co? Co? Dlaczego ja jestem minionkiem?
Czemu masz żółty kolor skóry, ty Chińczyku jedny?
Co się dzieje?
Sprzedaj złym ludziom!
Nie! Co ty robisz? Nie! Co ty?
Bajo jajo.
Mamy trochę rzeczy statków, ale
Wytłumaczysz mi, o co chodzi?
idziesz na eksterminację, Marcin. To twój koniec.
O co chodzi? Wytłumacz mi to wszystko!
Wziąłeś, jechaliśmy sobie statkiem, jak dzień, jak co dzień po Bałtyku. Ty, dałem ci pokierować przez 3 minuty. I jakim cudem znaleźliśmy się w Jasiu.
Ej, czy... Ojeju, ała! Ała! Boli! Ała! Ała! Co to było?
Marcin, obudziłeś się już z pętli snów? Skończył nam się budżet na nagrywania.
Co? Miałem takie dwa dziwne sny. Czy... O, całe szczęście. I w ogóle gdzie my jesteśmy?
Miałbyś ich z 50, jakbym nie był spłukany i nie zniszczony montażu.
Tą samą krainę miałem w moich snach. O co? Gdzie jesteśmy?
Słuchaj, jesteśmy...
Wytłumacz mi.
Pojęcia! To miejsce wygląda jak Łódź Bałuty, ale nie jestem pewny.
Ale co się stało? Ja nie pamiętam, co się stało. Dlaczego? To tak się nagle... Nie pamiętam.
Czy w żadnych swoich... Czy nasz budżet był tak mały, że w żadnym z swoich snów nie dowiedziałeś się, czemu tu jesteś?
Ale jak my się rozbiliśmy? Przypomnij mi, bo już zapomniałem. Jak my się rozbiliśmy?
Na obiedzie wypiłeś jakąś zupę grzybową, potem poszliśmy na łódkę statkiem przez Morze Bałtyckie z Gdańska do Królewca, ale okazało się, że dałem tobie poprowadzić statek przez 3 minuty i wylądowaliśmy tutaj.
O nie. Pewnie... O nie, ta zupka... O nie, ta zupa pewnie grzybowa, wiesz, źle na mnie działała. Byłem... A, pamiętam już, ta zupka na mnie źle działała.
Prawdopodobny jest...
I wtedy byłem tak bardzo zmęczony, że aż zasnąłem.
Jakby nie fakt, że gdy łódź utonęła i się rozbiła, to zdążyłem ukraść trochę rzeczy. Mamy jedno łóżko.
O.
Jedno łóżko to niedużo, ale wystarczająco.
Dziękuję ci, że ty mnie chociaż... Ej, przyznaj się, przyznaj się, bo ty nie jesteś taki miły.
A kto powiedział, że to...
Co chciałeś ze mną zrobić zamiast tego, co teraz byłem na łóżku? Co chciałeś ze mną zrobić?
Chciałem wziąć pożyczkę na 100 tysięcy złotych i sprawić, żeby się budził w snach w nieskończoność, bo nasz budżet na nagrywanie byłby większy niż 2 złote. I uwięziłbym cię w więzi czasowej, w której zarabiałbyś więcej niż tracił.
Wiesz co? Od razu ci powiem. Ja miałem takie straszne sny, teraz ci powiem. Ja w jednym śnie byłem jakimś dziwnym fioletowym ludkiem, a w drugim śnie byłem minionkiem.
Nadal jesteś. Ale wyglądasz jak to dwa w jednym.
O ty.
Dlaczego ty... Ty wyglądasz jak, kurde, kaczka po roku w Rosji, kurde.
Hej, mam dobrą wiadomość. Zła wiadomość.
Co to jest? Ty idziesz na jakąś wojnę? Tak jesteś. A! Do niego! Na niego!
Nie!
Na niego!
Mam dobrą i złą wiadomość.
Radź sobie sam. Jaką?
Dobra jest taka, że na tej wyspie jest wungiel, więc jesteśmy bogaci.
Super.
Zła taka, że nie mam bladego pojęcia, gdzie jesteśmy.
Pokaż. Daj mapę.
Patrz, w prawym górnym rogu masz królewiec.
Czekaj, bo ja nic nie... Nie wiem, o co chodzi. Jak się mapą robi?
Nie masz jej w ręce.
Mapa do ukrytego skarbu. A tutaj nic nie mam. Jesteśmy tylko na jakiejś grzybowej krainie, która nie ma końca.
Owszem, oddaj mi tą mapę.
Oczywiście. Proszę.
Musimy się palić w piecu. Nawet na tej wyspie jakimś cudem jest tu miedź.
A co ja mam? O, mam rybę. Dzięki. A po co mi miecz?
Nie mam bladego pojęcia.
Masz.
Wziąłem trochę tych nasion.
Ej, może zbierzmy... Ej, zasadziłeś nam drzewko? Super.
Tak, ukradłem drzewa statku, jak tonął.
Mogę?
Jak ty spałeś, to zdążyły wyrosnąć. Ty spałeś tak długo.
Ile?
Może z 16 godzin? Myślisz, że kto by zapakował jakieś grzybowe krowy, które mają nieskończoną ilość zupek chińskich? To nie jest marzenie. Życie jak w Madrycie, mam nieskończoność ilość zupek chińskich.
Kurde. Dobra, o.
O? Co? Co?
Witam was, widzowie. Nie wiem, jak się przywitać.
Nie widzisz ich. Nic nie widziałeś. Nie, tu nikogo nie ma.
Nie bilamy! Nie bilamy!
Zrespiły to ten.
Nie bilamy! Nie bilamy!
Nie, to nie powinno być na tej wyspie.
Masz nie bić lamy. Nie!
Mogą być tylko dwie osoby. Przykro mi, Marcin.
Nie! Lama Stanisława, ty morderco jeden!
Czekaj, ktoś jest jeszcze na tej wyspie.
Kto niby? Co to jest?
Coś niewidzialnego. Harry Potter!
Co?
Mówię, Harry Potter!
Ale co to?
Nie widzisz? Harry Potter!
Nie, widzę, widzę. Co to było?
Harry Potter!
Nie ogarniam.
Trzeba go ubić. To jest jakiś Harry Potter!
Zabiłeś?
Zabiłam.
Co to było?
Harry Potter! Pelerynka niewidka. Masz miski? Masz. Jedna miska starczy do końca życia.
Nie mam.
Podejdź do krowy i weź sobie jedzenie.
Wiem.
A dobra, nie jestem głodny. Aż się sam dziwię.
Słuchaj, musimy na tej wyspie zbudować nową wioskę.
Ej, miałem się przywitać, zapomniałem.
Dzień dobry.
Witam was, widzowie, na moim pierwszym
Na mikrofonie Marcin Dubiel.
Witam was, widzowie, na moim pierwszym filmie, bo ogólnie to miałem... Witam was na moim pierwszym filmie z serii Jaki Roblox? Minecraft. Możemy tą serię nazwać Minecraft.
Minecraft jesteśmy uwięzieni na Podlasiu.
Minecraft. Minecraft, ale jesteśmy uwięzieni w grzybowej krainie. <gasps> Nie! Nie!
Wojku?
Nie!
Chcesz nauczyć się latać?
Nie!
Kursy są tylko za 2,99. Au, bolało.
Nie! No i teraz sobie ścieżkę do grobu sobie wziąłem. Ścieżka do grobu.
Nieważne, jak coś to...
O, i zapomniałem wam powiedzieć. Czy ja się w ogóle przywitałem? Tak, przywitałem się.
Tak, przywitałeś się.
To będzie nowa seria, mówiłem wam już, jak się będzie nazywać. Dzisiaj z nami jest Milson, tak jak zwykle.
Jak zwykle nie masz kogo dręczyć, zawsze zabierasz mnie na łódki.
<laughs> No przepraszam, nie wiedziałem, że się rozbije.
I zawsze musisz wprowadzić nas w jakąś katastrofę.
Nie wiedziałem, że się rozbije, słyszysz? Słyszysz? Nie wiedziałem, że się rozbije.
Nie. Nie.
Nie wiedziałem.
Nie wiedziałeś.
Nie wiedziałem. Kurde, nagle było mi niedobrze i zemdlałem.
Zemdlałeś? A jesteś...
Zemdlałem i miałem jakieś dziwne sny. Jakie dziwne sny ja miałem.
Właśnie, w ogóle to, słuchaj, ty masz złotą kartę Ronalda McDonalda.
Co? O co ci chodzi?
Jak rozbiliśmy się na wyspie, musiałem cię przenieść do łóżka. Ale byłeś tak ciężki, że musiałem wziąć na trzech krowach ci przywozić.
A ty to nie jesteś ciężki, jesteś grubą kaczką.
<laughs> Grubą.
Jesteś
Możesz nie niszczyć krajobrazu podlaskiego.
Ty kaczko jedna, wojskowa kaczko.
A wiesz, kogo to jest strój? Dobra, to jest quiz. To jest quiz. A. Stalina.
Idź sobie
B. Hitlera. C. Napoleona.
My o takich rzeczach nie gadamy na odcinkach.
E. Co, kogo mam strój?
Wytnę to, wytnę to, wytnę to.
Bo nie wiem.
Nie mamy tak...
A wiesz,
Wytnę to!
Ale masz napisany content dla dorosłych, więc no, nie ma family friendly.
Tylko dlatego. Wiesz dlaczego? Bo YouTube wtedy mi nie mogę komentarzy wtedy dawać.
Dupki.
Jak robię dla dzieci, to wtedy nie mogę komentarzy mieć pod swoimi filmami. Nie rozumiesz, jak zwykle.
Dobra, to spróbuję
Odchodzę, do widzenia. Hop!
Jeszcze wrócisz, jeszcze tutaj wrócisz.
Widzowie, pomyślałem, że ja się rozdzielę z Milsonem na jakiś czas i zobaczymy rezultaty, co on tam zrobi beze mnie. Zobaczymy, zobaczymy. Pomyślałem, że tutaj sobie ten będę sobie mieszkał. Zobaczcie, jakie rybki mam tutaj, widoczki piękne. Ojej. A wiem, chyba to się można jeść. To można jeść? Chyba tak. Tylko o, dobra, muszę tutaj wejść, bo za chwilę... Czy można to jeść? Nie można niestety. Czy coś się kraftuje z wodorostów? Nie. Wodorosty nie są przydatne.
Może się przepalić na jedzenie.
Do tej gry Minecraft. O, no nie, widzowie, dobra. Ja idę szukać czegoś, czegokolwiek. Uuu, jak fajny piaseczek. Ale ja to idę. Mój domek jest jakby 0 na 10. To nie jest nawet dom. To jest gówno, a nie dom. Widzowie, podejrzę, czy co on tam już zrobił. <gasps> Widzę go, widzę go, to on. Okej. Szybko. Nie. Nie. <laughs> Chyba mnie zobaczył. Dobra, stuknę go, widzowie, żeby mnie zauważył. Milson, witam cię znowu.
Już sobie nie dałeś rady.
Nie, chciałem cię odwiedzić. Pomóc ci w domku.
Nie, to mnie smutam.
Ja ci pomogę!
Dam sobie radę.
Będę twoim współlokatorem!
Na razie go skończę robić.
Pomogę ci!
Możesz ściąć mi to drzewo brzozowe.
Ja to już zetnę, co jestem tutaj. Ja ci pomogę, spokojnie, nie bój się.
Ja się boję.
<laughs>
O nie, boję się. Na ratunek.
O, ja ci chcę pomóc. I co mam zrobić? Dach?
Nie daj mi drewno.
Masz.
Ja tego dużo potrzebuję.
Masz, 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 masz.
Już, dzięki.
O, masz piecyk, mogę przepalić. Nie, nie mogę.
Przepalaj sobie, tam jest trochę tego.
Nie mogę. To muszę lecec. Muszę... Można iść wodorosty?
Drewno. Jeść, tak jak je przepalisz.
A okej, to przepalę.
Ale masz przecież nieskończoność grzybów, więc.
Ale wolę przepalić. Chcę przepalić.
Tak.
Chce mi się.
Chcesz misję?
Jaką?
Musisz znaleźć mi 4 piasku.
Piasku tasku?
Piasku tasku.
<laughs> Dlaczego ja się wszystkiego śmieję? Co miałem zrobić? Już zapomniałem.
Piasek miałeś znaleźć. 4 piasku.
Mam drzwi! O nie, nie zdążyłem z drzwiami. Kurde. A mogę zrobić swój pokój, dobudować? Pliska. Tak.
Czekaj, ale ja ci dam. Na razie poczekaj.
To później chcę zbudować swój pokój. Albo nie.
Możesz mi dać 4 piasku? Musisz wyczarować. Musisz wyczarować piasek.
Dobra, zbuduj tą swoją część domu, a w kolejnym odcinku po prostu tej serii...
Nie, ty będziesz miał na dachu.
W kolejnym odcinku tej serii wiesz co zrobię? Zbuduję swoją połówkę domu.
Ale ty już będziesz miał, to jest dach, na dachu będziesz, na strychu mieszkał.
No mogę na strychu zrobić swoje piętro.
To będzie skromne, ale własne, ale ciasne. Czy jakoś tak to wyszło.
Może być. Ja zamieszkam wszędzie. Będę ci w nocy śpiewał piosenkę.
Jaką? Chciałbym wiedzieć jaką.
Jakąś straszną. Horrory będę ci czytał.
Aha. A pojawił się nie ogląda.
Koralinę. Będę ci czytał ten. Będę ci śpiewał piosenkę z Koraliny i przebiorę się za klauna.
Super.
<laughs> Zobaczycie to, widzowie, w kolejnym odcinku. Albo w kolejnym, kolejnym odcinku. Albo w kolejnym, w kolejnym, w kolejnym, w kolejnym odcinku.
Zależy na ile starczy nam budżet.
Zobaczymy. Budżetu jeszcze troszeczkę jest. Dobra, pieczone.
Jeszcze troszeczkę jest.
Co tu się dzieje?
Ale na łąkach może się oszczędzać.
Co tutaj robi woda?
Musiałem się podsadzić.
Jaki masz super baby ten dom.
Czekaj, tu coś mi nie poszło mi tu.
Poczekaj. Muszę drewno. Idę po drewno. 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 Mam tu drewno. Mam tu drewno. Mam tu drewno. Supi. Żupi. O. Hu, hu, hu. Uuu. Jest dobrze.
Nie, to będzie bardziej tu. Odsuń się.
Dobra, dobra.
Dałeś mi piasek?
Przepraszam, widzowie, muszę to poruszyć w tym filmie. Przepraszam, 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 wiem, że to jest cringe'owe, ale Vito powrócił!
Co?
Vito powrócił!
Co?
<laughs> Vito powrócił!
Nowy comeback na YouTubie. Czy musimy zniszczyć więcej dzieci? Żyć dzieci.
Chodzi o to, widzowie, że Vito dzisiaj na ten dzień, co nagrywam, ten odcinek, to Vito nagrał swoją piosenkę, jej, powrót jego Vito, bo byłem fanem kilka lat temu. To po prostu się cieszę, że chociaż powróci i da rozrywkę tym małym dzieciom.
Małym dzieciom.
Rozrywkę, rozrywkę.
Dasz mi ten piasek.
Jaki piasek?
Mówiłem, że nie masz tyle piasku.
Jakiego piasku?
Nie, no musisz znaleźć piasek.
Już się pogubię.
Tu jest jakiś piasek.
<laughs>
Albo jeszcze więcej mi go trzeba. Jak dam ci piasek, to mi go przepalisz. Dam ci do podpalenia, żebyś miał czym.
Czekaj, bo szukam czegoś. Nie.
Masz jedzenie?
Czy mam jedzenie? Czekaj, zastanowię się. Uuu, mam takie bogate coś. Na bogato.
Ale na co mi to?
Nie, czekaj, czekaj, daj mi to. Daj mi to.
Czekaj.
Daj mi to. Mam pomysł. U, u, u.
No, dobra, niech ci będzie.
I. U. No i to wygląda pięknie.
Masz.
Nie, to wygląda na bogato. Nie mogę postawić nigdzie miski. Dobra, zbudowane mamy ten dom? Chyba tak.
Sekunda jeszcze.
Piecyk muszę zniszczyć.
Ja ładnie zrobię. Ale zostaw, przepala się ważna rzecz.
Ja zrobię.
Nie, nie! Ale mają być cienkie. Czy ty to...
Okej.
Arci.
<laughs>
No idziemy po kolejne. Ile masz tego szkła?
3. 1, 2, 3.
Czemu ty to postawiłeś? Ale wiesz, że się robi się cienkie, a nie grube szkło.
Przepraszam. Sorry. Nie wiedziałem.
Daj mi to szkło.
Myślałem, że...
Myślałam, że wezmę sobie szkło i zrobię z niego. W ogóle zobacz, co jest w tej, zobacz,
No myślałem, że chcesz takie. Oryginalne szkło. Myślałem, że chcesz oryginal. Original series.
Marcin, zobacz, co jest w tej skrzynce. To są nasze zapasy jedzenia.
O! Zjem sobie chętnie. Zupkę chińską. Zupkę grzybową.
Animo!
A czy idę na ciebie?
On ciąg.
<laughs> Uuu, jak teraz taki klimacik, zobacz.
Możesz nie dobudowywać rzeczy, bo mnie...
Ale to ładnie wyglądało.
O, wiem, co można dodać.
Dlaczego ty zgasiłeś coś? No okna, nie ma okien. Bo szkło.
Nie, jest coś lepszego do dodania.
Masz szkło!
Wiesz co?
Szkło masz.
Dobra, poczekaj.
Dobra, rób coś, rób coś.
Wiem, co zrobić. Potrzebujemy jeszcze trochę tego.
Dobra, co robisz? Robisz to szkło? O, mogę spać.
Poczekaj.
Jestem energiczny.
Patrz. Pato.
Co? <gasps> Ja też o tym wcześniej myślałem. Czekaj, czekaj, muszę tutaj zamknąć. Ło, no i na bogato. To jest świetne, nie, nie. A może tutaj nie. Albo tak. Ładnie to. Muszę cię przesunąć, przepraszam. O, jest teraz dobrze. Pada deszcz! Schowam się u ciebie. Przecieka ci sufit! A nie, nie przecieka.
Nie przecieka mi sufit.
Ale ładne okna. Jesteś supi. No dobra, widzowie, w takim Ej, nie mamy żadnej pochodni. Pochodnia! Mam wungiel!
Mam, ja mam. Spokojnie, ja mam.
Mam wungiel, a ja mam. Kurde. Dobra, nie musisz tak dużo tych pochodni. Wystarczą dwie. Dobra, widzowie. Kończymy ten odcinek. Jak zwykle dzisiaj z nami był Milson.
Jak zwykle.
No jak zwykle. Dziękuję wam za pozytywny odbiór poprzedniego odcinka z Robloxa. No i elo!